Posileni tak wielkimi darami prosimy Cię, Boże, spraw, byśmy korzystali z łaski dającej zbawienie i nigdy nie przestawali Ciebie wielbić. Przez Chrystusa, Pana naszego. Przeżywamy czternastą niedzielę zwykłą w ciągu roku. W liturgii rozpoczynającego się tygodnia w środę przypada wspomnienie błogosławionej Marii Teresy Leduchowskiej, w piątek wspomnienie świętego Jana z Dukli. czwartego lipca przypada rocznica sakry i ingresu księdza biskupa Krzysztofa Nitkiewicza. Otoczymy go naszą modlitwą. W tym tygodniu przypada pierwszy czwartek miesiąca. Będziemy prosić Chrystusa, dobrego pasterza, o nowe święte powołanie. Serdeczna prośba, pamiętajmy, niezależnie od tego, czy przychodzimy do naszych parafialnych kościołów na nabożeństwo, czy przychodzimy na prywatną adorację, czy odwiedzamy miejsca kultu w ramach wyjazdów urlopowych, wycieczek. Pamiętajmy, bo to w ten sposób dajemy świadectwo o sobie jako człowieku, tym bardziej kiedy jesteśmy wierzącymi. Pamiętajmy o stosownym stroju. Ten strój i prośba o to, aby on był stosowny w miejscu kultu, szczególnie w tym okresie wysokich temperatur, wielkich upałów, gdzie temperatura powoduje pewnego rodzaju uciążliwość. Umiejmy przyjąć ową uciążliwość w darze serca, ofiarowując ją temu, do którego przychodzimy, czyli dobremu Bogu. Nie podchodźmy do tego jak małe dzieci i dorośli niedojrzali. Na zasadzie ktoś mi przypomina, dbaj o strój, niech on będzie stosowny, a ja zrobię po swojemu. Bo niektórzy tak podchodzą do tego, mimo że są dorosłymi. Na zasadzie, co mi ktoś będzie zakazywał. Tu nie ma rozumu, tu są emocje. A co powodują emocje, kiedy wyłączony jest rozum, to myślę, że każdy z nas jest w stanie to ocenić w innych przestrzeniach życia i w relacjach międzyludzkich. Jakie pokłosie niosą emocje? Rozdarcie łez, cierpienie, łzy, cierpienie, poczucie krzywdy, właśnie emocje, gdzie nie ma miejsca na rozum, na wzięcie oddechu, na porozmawianie ze sobą, okazanie sobie cierpliwości, tylko emocje, żeby udowodnić swój indywidualizm. Można i tak. Można i tak. Ale świat staje się koszmarem, naprawdę. A ja tylko chcę przypomnieć postawę samego Jezusa Chrystusa, który wszedł do świątyni i zobaczył tam tych, którzy zachowywali się nie tak, jak powinni. Jaka była jego reakcja? To była reakcja dezaprobaty, rozgniewana i wypędzenia.
Nikt nie będzie nikogo wypędzał z kościoła. Stąd tylko i wyłącznie prośba o to, żebyśmy postępowali jak ludzie dojrzali wiary. Rozumiejąc, że Kościół to nie jest miejsce na dyskotekę. Jeśli ktoś się lubi rozbierać, to jest na to tysiące miejsc poza Kościołem. Tu jest miejsce na skromność. Tu się liczy duch i duchowa relacja człowieka z Bogiem. Twoja wartość jako człowieka, wewnętrzna wartość, którą każdy z nas powinien pielęgnować z szacunku do tego miejsca i tego, z którym się spotyka. Więc niech te względy ludzkie zostają za progiem Kościoła, natomiast naprawdę istotne będą te względy, które powinny decydować o przeżyciu spotkania z Panem Bogiem. To moja serdeczna prośba, nie moja tylko i wyłącznie, ale prośba, myślę, wszystkich odpowiedzialnych za miejsca kultu. Ja często się na to powoływałem. Wyjeżdżacie za granicę, jesteście niejednokrotnie w świecie, COVID to utrudnił, ale jeżeli ktokolwiek był na zorganizowanej wycieczce i w ramach programu wycieczkowego były miejsca kultu, to każdemu przewodnik powiedział: proszę pana, proszę pana, proszę zabrać właściwy strój. Nie wolno tego, tego, tego i tego. I nie było dyskusji. I nie było dyskusji. Ubierali się wszyscy kulturalnie i szli do kościoła, zwiedzając w stroju właściwym. Przyjadą do ojczyzny, co mi będzie kto rozkazywał, jak mam się ubierać, to moja sprawa, a twoja odpowiedzialność za innych, za ich przeżycie, za ich spotkanie z Panem Bogiem. Więc serdecznie proszę, czy tu, czy gdziekolwiek indziej, dajmy świadectwo swojej dojrzałości i swojej odpowiedzialności. W zakrystii można odebrać kolejny numer Rycerza Niepokalanej. Przed kościołem rozprowadzane są tygodniki Gość Niedzielny oraz Niedziela, w którym między innymi tytuły Z ciała i duszy, Jedność człowieka dzisiaj coraz częściej zapominana, Wygrało życie, Odkryć sens cierpienia, Dotyk Boga, Sanktuarium Świętego Michała Archanioła na górze San Angelo, Europa na zakręcie, kryzys moralny w krajach Zachodu. To tylko niektóre tytuły tego numeru tygodnika. Polecam uwadze. Pragnę podziękować wyznaczonym rodzinom z Babu za przygotowanie świątyni i wysprzątanie oraz za ofiarę na kwiaty. Bóg zapłać. O sprzątanie w przyszłą sobotę proszę kolejną grupę rodzin do Pana Bolesława Popiołek. Państwu Władysławowi Bic z Zachwiejowa, Marii Kozieł z Piechut, Annie i Damianowi Kusek, wczorajszym nowożeńcom, Jolancie Jargiełło z Cześni pragnę podziękować za ofiary na Kościół złożone w minionym tygodniu. Dzisiaj pierwsza niedziela miesiąca lipca, za chwilę wspólna adoracja i błogosławieństwo Najświętszym Sakramentem. W najbliższą niedzielę, która przypada dziesiątego lipca, najprawdopodobniej w normalnym rytmie pielgrzymkowym, to znaczy tak jak przed kowidem, w naszej parafii będziemy gościć uczestników pieszej pielgrzymki młodzieży o trzeźwość narodu polskiego, która już po raz trzydziesty ósmy będzie podążać z Warszawy do miejsca Piastowego w tej intencji. Będą u nas około godziny dwunastej, w południe wyruszą w drogę około jedenastej, około czternastej, przepraszam. W tym roku powierzam pielgrzymów opiece mieszkańców Zachwiejowa. Nie jest znana w tym momencie liczba uczestników. Informacje wstępne około wtorku, środy, które przekażę panu Marianowi, który kiwa głową, bo co ma zrobić. Do chorych z pierwszego piątku udam się w piątek o godzinie ósmej trzydzieści, w najbliższy piątek, oj, przepraszam, o dziewiątej. Intencje w nadchodzącym tygodniu odprawiane będą w następującym porządku. W poniedziałek msza święta za zmarłą Emilię Huzar, zamówiona przez wnuka Mateusza z rodziną. We wtorek za zmarłą Janinę Golba od wnuka Michała z rodziną. W środę za zmarłego Józefa Wojnarowskiego od syna Grzegorza z rodziną. W czwartek za zmarłego Zdzisława Rób od rodziny z Blizny. W piątek za zmarłą Annę Skowron od siostrzenicy Janiny z rodziną. W sobotę za zmarłych Stanisławę i Jakuba Piechota. W niedzielę o ósmej za zmarłych Marię i Tadeusza Rusin. O dziesiątej trzydzieści za zmarłych Józefę i Antoniego Łącz. Przez cały tydzień odprawiane są msze święte gregoriańskie poza parafią za zmarłe świętej pamięci Zofię Lis i świętej pamięci Janinę Frażek.